Świat platform streamingowych zyskuje na znaczeniu, zyskując bezprecedensową popularność wśród widzów na całym globie. Użytkownicy doceniają możliwość wyboru ulubionych filmów i seriali bez ograniczeń czasowych. Dzięki bogatej i regularnie aktualizowanej bibliotece, każdy może odkryć ciekawe tytuły, które idealnie wpisują się w jego upodobania. Jeśli należysz do grona osób, które w jesienne wieczory preferują spędzać czas w towarzystwie zajmujących produkcji filmowych, to HBO Max jest platformą, którą warto włączyć do swojej rozrywkowej rotacji. Już dziś, od 17 października 2025 roku, HBO Max wzbogaca swoją ofertę o szereg interesujących nowości. Wśród nich znajduje się film Kurier Franciszki z Liberty, Kansas Evening Sun, produkcja, która zdobyła uznanie zarówno widzów, jak i krytyków na całym świecie. Po premierze w 2001 roku tytuł zdołał wzbudzić niemałe zainteresowanie, co zaowocowało licznymi prestiżowymi nominacjami i wyróżnieniami. Film zdobył M. In. Nominację do Złotego Globu za najlepszą muzykę oraz 3 nominacje do nagrody BAFTA w kategoriach Najlepsza muzyka, Najlepsza scenografia oraz Najlepsze kostiumy. Dlatego warto już teraz włączyć HBO Max i zobaczyć Kuriera Franciszkę z Liberty, Kansas Evening Sun, który zafascynował także wieloma znaczącymi osiągnięciami. Kurier Franciszki z Liberty, Kansas Evening Sun to amerykańsko-niemiecka komedia dramatyczna z 2021 roku w reżyserii Wesa Andersona. Film, początkowo planowany do premiery w maju 2020 roku, napotkał na trudności spowodowane pandemią COVID-19, co opóźniło jego debiut. Ostatecznie premiera odbyła się rok później, podczas głównego konkursu 74. edycji Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Cannes. W polskich kinach film zadebiutował 19 listopada 2021 roku. Fabuła składa się z trzech odmiennych historii, które w całości stanowią hołd dla dziennikarstwa prasowego. Po niespodziewanej śmierci redaktora naczelnego amerykańskiego czasopisma wydawanego we Francji, jego redakcja postanawia opublikować specjalne wydanie, gromadząc trzy najlepsze reportaże z dziesięcioletniej historii pisma. W obsadzie filmu znalazło się wiele znakomitych nazwisk, a jego niepowtarzalny styl, oryginalny humor i wnikliwość w ukazywaniu ludzkich emocji uczyniły go wyjątkowym dziełem w swoim gatunku. HBO Max wprowadza na swoje łamy Kuriera Franciszkę z Liberty, Kansas Evening Sun, który zdobył uznanie krytyków i prestiżowe nagrody, w tym nominacje do Złotego Globu oraz BAFTA. Zapraszamy do odkrywania świata filmu wraz z HBO Max, a jeśli masz tematy, które chciałbyś poruszyć lub skonsultować, nie wahaj się skontaktować z czerwonym telefonem Radia Z. Bądź na bieżąco z najnowszymi premierami oraz kulturalnymi wydarzeniami.